Jest 8 rano, nawet tej 8 jeszcze nie ma. Przyjechałam na siłownię. Tutaj 8, ja na siłownię, o, on dalej śpi.
I can tell you want me.
Jeszcze jej nie próbowałam, także zróbmy sobie teraz razem test.
I can show you how.
Troszkę nie za bardzo się w nich czułam, więc wolałam już nie brać nic na siłę. Na chwilkę muszę zabrać się za rozebranie już tej choinki. Dopiero teraz ogarnęłam, że ten sam fragment wytatuowałam sobie na mojej ręce. Z tego tatuażu jestem bardzo zadowolona. Bardzo się bałam, bardzo ciężko było mi się przełamać, ale teraz jestem naprawdę przeszczęśliwa, że nagrywam. Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam was na kolejny film o całkiem wczesnej godzinie, bo jest 8 rano, nawet tej 8 jeszcze nie ma, a ja właśnie odwiozłam moją mamę do pracy i przyjechałam na siłownię. 2 tygodnie temu również tak zrobiłam i czułam się naprawdę fajnie przez cały dzień, miałam więcej energii, więc pomyślałam, że dzisiaj również będzie to takie fajne rozpoczęcie dnia. A o tej porze jest naprawdę bardzo fajnie, jest mniej osób, także lecę już do środka, a was zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że vlog wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania.
Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shell. And it's not so binary how we journey to ourselves. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time.
Kiery mnie poprosił wczoraj, żebym obudziła go o 10, czyli u nas o 8, także dzwonię do niego. Powiedział, że rozgłosi telefon, żeby słyszał. Co za śpioch. 10. godzina, tutaj 8, ja na siłownię, a on dalej śpi. <laughs> Nie no, ja też lubię długo spać. No nic, spróbuję zadzwonić do niego później drugi raz, jak już będę na bieżni.
Be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you.
Ja już jestem po, jak zwykle, cała czerwona, ale u mnie to już jest normalne. Kierem dalej nie wstał, dzwoniłam do niego. No, także ja lecę teraz do sklepu kupić coś na śniadanie i wracam do domu. Ja już się właśnie ogarnęłam, wzięłam prysznic, byłam też w sklepie, zrobiłam zakupy na śniadanie i tak zastanawiałam się, co zjeść, ale znalazłam ostatnio na TikToku przepis na owsiankę. Ja za owsiankami tak średnio przepadam, żebym ją zjadła, musi być tam dużo dodatków, także w ogóle jest to owsianka pistacjowa, także mam krem pistacjowy, mam owocki oczywiście, maliny, borówki, także będzie na pewno tutaj dużo dodatków. Będę ją robiła pierwszy raz, także mam nadzieję, że mi wyjdzie i że będzie dobra, że mi posmakuje i będę mogła robić ją sobie częściej. Widzę właśnie, że Kerem odczytał moje wiadomości, czyli wstał. 12:30 w Turcji, proszę bardzo. Dobra, zabieram się teraz za śniadanie. Muszę jeszcze tylko zobaczyć, czy mam mleko, bo nie kupiłam. Mamy to. Właśnie skończyłam, tak się prezentuje moja owsianka. No faktycznie dużo tych rzeczy tutaj nawaliłam, ale tak jak mówiłam, żeby zjeść taką owsiankę, muszę mieć dużo, dużo owoców, także kupiłam sobie i maliny, i borówki, dorzuciłam dwa tofifi i wygląda to w sumie całkiem ładnie. Myślę, że taka owsianka może mieć ponad 500 kalorii, ale szczerze ja na to teraz za bardzo nie patrzę, ponieważ dobrze się czuję ze sobą i jem po prostu to, co lubię, ale oczywiście z umiarem. Jeszcze jej nie próbowałam, także zróbmy sobie teraz razem test. Może najpierw tylko tej samej owsianki, bez dodatków. Jest spoko. Smakuje jak taka pistacjowa papka trochę. Bardzo słodkie, ale z dodatkami, właśnie z tymi malinami, ze skyrem smakuje naprawdę bardzo dobrze. No, powiem szczerze, że myślałam, że będzie mi mniej smakowała, a jest fajna. Smakuje mi, także myślę, że jeszcze sobie ją zrobię. Na pewno nie raz. Mamy kolejny dzień, ja właśnie przyjechałam do galerii w poszukiwaniu spodni. Udało mi się znaleźć chyba takie, jak chciałam sobie kupić, także mierzymy i zobaczymy teraz, jak będą one wyglądały na mnie. Tak one wyglądają, są takie na maksa luźne, z cienkiego materiału i na końcach one się jeszcze tutaj wiąże, więc na tym również mi zależało.
Jak z tyłu podoba mi się, jak to wygląda, tak z przodu wydaje mi się, że są troszkę za duże i takie mocno ścisnęłam, ale przymierzę sobie jeszcze XS, może będzie ładniej wyglądała. Jestem już właśnie pod domem. Jeżeli chodzi o zakupy, nic sobie nie kupiłam, bo te spodnie, powiem wam, że były w bardzo fajnej cenie, bo była jakaś promocja i kosztowały zaledwie 17 zł, ale nie kupiłam ich, bo tak troszkę nie za bardzo się w nich czułam, więc wolałam już nie brać nic na siłę. Byłam przed chwilą u mojego dziadka, troszkę z nim posiedziałam i przyjechałam właśnie do domu, ale przed tym pojechałam jeszcze do restauracji i zamówiłam rosół dla mnie i dla moich rodziców. Także mam tutaj trzy takie miski rosołu, kupiłam jeszcze również dla mojego dziadka. Mam nadzieję, że ten rosół trochę uzdrowi moich rodziców, bo powiem wam, że mój tata w ogóle to wykurować się nie może już naprawdę od dłuższego czasu. Był wczoraj u lekarza, także u mnie wszyscy są teraz przeziębieni. Wczoraj też dopadło moją mamę, cały dzień była w łóżku, więc mam nadzieję, że ten rosół ich postawi na nogi. Wróciłam do domu, zjadłam już rosół i wzięłam sobie teraz Milky Way'a. Wczoraj go sobie kupiłam. Tak dawno nie jadłam tego batona, wydaje mi się, że jest kilka lat i wczoraj jakoś tak strasznie naszła mnie na jego ochota. W ogóle moim ulubionym batonem jest Kinder Country i jest taki mały, po prostu przepyszny, więc zawsze po prostu jest takie coś, że chce się jeść tego więcej. I podobnie jest właśnie z Milky Wayem, bo pamiętam, że on był bardzo dobry i też jest właśnie taki malutki. Więc otwieram go od razu, zjadłam rosół, także teraz czas na coś słodkiego. Jestem ciekawa, czy smakuje tak samo jak kiedyś. Mega dobry jest. To nie był jakiś zawsze mój ulubiony baton. Zdecydowanie było to Kinder Country, ale ten też jest naprawdę bardzo dobry. Za chwilkę muszę zabrać się za rozebranie już tej choinki. My na dole w salonie mieliśmy żywą choinkę, więc ona już jakiś czas temu została rozebrana. No i kurczę, przyszedł czas na to. Powiem wam, że ja bardzo lubię sobie właśnie tak wieczorem ją odpalać, żeby tylko ta choinka się świeciła, te światełka. No ale myślę, że już jest kurczę końcówka stycznia, więc najwyższy czas, żeby już pozbyć się jej spokoju. Także idę zaraz na dół po kartony, żeby to wszystko pochować do środka. Mamy jeszcze choinkę w Turcji i nie nacieszyłam się nią za długo, bo ubrałam ją chyba kilka dni przed moim przylotem do Polski, także Kieram sobie codziennie zapala właśnie choinkę i jest wtedy taki super klimat, ale no już też po moim przylocie od razu będzie trzeba zaraz tą choinkę rozebrać. Patrzcie, jaką na czubku miałam świetną bombkę od mojej mamy. Tutaj moje zdjęcie wesołych świąt.
Wyniosłam niedawno choinkę, zawsze tak pusto się robi, jak tej choinki nie ma. Posprzątałam też trochę w pokoju, odkurzyłam, zrobiłam sobie taki już po długim czasie, ale taki poświąteczny porządek. Mam dzisiaj ochotę na taką ciepłą kąpiel, więc zaraz sobie naleję wody do wanny. Chcę być zdrowa, robię wszystko, żeby być zdrową i to jest całkiem ciężkie, kiedy w domu ma się już chore osoby i to dwie, także staram się po prostu robić wszystko. Moja mama też robi, wiecie, jakieś takie szoty zdrowotne, więc i to muszę sobie dzisiaj wypić. Ja jestem też osobą, która je czosnek, naprawdę to bardzo pomaga. Nauczył mnie tego mój trener, kiedy grałam w piłkę nożną. Naprawdę nasz trener to był trochę jak nasz drugi tata. Zawsze na przykład po treningach w zimę on mówił, teraz jedziecie do domu, ciepła kąpiel i jeść czosnek. Zawsze właśnie on nam mówił o tym czosnku i faktycznie zostało mi to aż do teraz. Jedzcie czosnek, naprawdę on pomaga. Faktycznie no nie jest za przyjemny, ale jeżeli coś ma pomóc, to myślę, że warto się chwilę tak poświęcić z tym smakiem. Można to sobie zaraz popić, ale właśnie ja sobie zawsze kroję tak z dwa ząbki czosnku wieczorem i wtedy czuję się zdrowsza. Przed chwilą nagrywałam sobie TikToka i trafiła mi się w Dla Ciebie piosenka Avicii i tam jest taki fragment, w ogóle dopiero teraz ogarnęłam, że ten sam fragment wytatuowałam sobie na mojej ręce. A dokładnie chodzi mi o tą część, gdzie śpiewa Live a life you will remember, czyli żyj życiem, które zapamiętasz, i to jest właśnie cytat, który sobie wytatuowałam, nawet nie wiedząc, że on ma dosłownie, dosłownie te same słowa w piosence. Jestem przeszczęśliwa z tego tatuażu, to jest mój w ogóle pierwszy tatuaż. Niby tatuaże wciągają, ale powiem Wam, że na razie nie czuję, że chciałabym mieć tych tatuaży więcej. Jest jeden tatuaż, który bym chciała, jest to łapka mojego psa.
Ten tatuaż również ma mój brat, więc bardzo bym chciała, żebyśmy razem mieli tę łapkę mojego pieska, który niestety już odszedł pół roku temu. <laughs> Boże, jak to szybko zleciało. A z tego tatuażu jestem bardzo zadowolona. Live a life you will remember i tym tak naprawdę się kieruję troszkę, żeby żyć tym życiem, które zapamiętamy, że to jest nasze życie, że my je mamy przeżyć tak, jak sobie wymarzymy. Także pamiętajcie, róbcie to, na co macie ochotę. Ja zawsze marzyłam, żeby nagrywać na YouTube i robię to już od ponad roku. Bardzo się bałam, bardzo ciężko było mi się przełamać, ale teraz jestem naprawdę przeszczęśliwa, że nagrywam. Dlaczego wcześniej nie zaczęłam nagrywać, dlaczego się nie przełamałam? Bo faktycznie kilka tych prób już miałam, jeżeli chodzi o wrzucanie filmów, ale je później usuwałam. Wydaje mi się, że takim głównym powodem jest po prostu reakcja ludzi, osób, które znam, na to, jak będę nagrywała, ale po zaczęciu tej drogi tak naprawdę moi przyjaciele, moi najbliżsi, moja rodzina bardzo mnie wspiera, jeżeli chodzi o nagrywanie, oglądają moje filmy, więc to jest dla mnie najważniejsze i że oni mnie właśnie w tym wspierają i to jest naprawdę super. Tak samo jeżeli chodzi o moją wyprowadzkę do Turcji, to było zawsze moje marzenie, żeby zamieszkać w Turcji. Wiele osób, oczywiście których nie znam, obcych osób w internecie mówiło, że co ty robisz, dziewczyno, gdzie ty jedziesz i tak dalej. Moja rodzina mnie w tym wspierała, ponieważ mnie zna po prostu, wiedzieli, co będzie dla mnie dobre. Oczywiście to nie jest tak, że wiesz, dobra, jedz sobie, rób co chcesz, tylko faktycznie oni ze mną rozmawiali, dawali mi rady. I ostatecznie bardzo się cieszę, że zamieszkałam w Turcji razem z Keremem, że razem sobie mieszkamy tam, mamy pieski, tworzymy sobie taką naszą małą rodzinkę. I ostatecznie te swoje marzenia spełniłam, bo zamieszkałam w Turcji, zaczęłam nagrywać na YouTube, także pamiętajcie, live a life you will remember. Po prostu żyjcie życiem, które zapamiętacie. Kochani, ja właśnie lecę spać, jutro rano wstaję i jadę do Warszawy. Będę z tego dnia nagrywała vloga, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.